To pana prelekcja i spotkanie z panem jest drugim takim na festiwalu retrospekcyjnym trochę i zastanawiam się, czym dla pana jest takie układanie wspomnień, tworzenie wspomnień, jak to na pana działa, czy to jest raczej taka podróż przyjemna, czy taka bardziej refleksyjna, nostalgiczna?
To jest podróż sentymentalna już teraz. Kiedyś tak było, że uważałem, że to, co robię, to robię to tylko dla siebie i niechętnie udzielałem jakichś wywiadów, czy nawet tworzyłem jakąś prezentację, prelekcję. Natomiast w jakimś czasie zauważyłem, że to szczególnie młodych ludzi jakoś inspiruje, podoba im się, bo wiem po sobie, że trzeba mieć zawsze jakiegoś idola, którego możemy naśladować. No i dla mnie takimi idolami to byli między innymi Hermann Buhl, Walter Bonatti, a z naszego klubu na przykład Adaś Zyzak, który wciąż, mając powyżej 80 lat, wciąż się aktywnie wspina, jeździ motorem, przyjeżdża w skałki, wspina się nawet na drogach o trudnościach powyżej 6 stopni w skali właśnie tatrzańskiej. No czyli te wyjazdy, to przypominanie sobie, no to jest również duża przyjemność dla mnie, dla mojej rodziny, dla mojej rodziny, dla przyjaciół. Dlatego też no, staramy się popełniać, pisać jakieś książki ze wspomnieniami. No oczywiście jest to też osobista, olbrzymia satysfakcja.
Jest to takie podsumowanie, z którego wychodzą takie dobre wnioski? Czerpie pan satysfakcję z tych podróży sentymentalnych, czy jest jakaś rezonans?
Tak, tak. Są to już bardzo przyjemnościowe te podróże. Teraz właściwie mogę robić to co chcę. Jest to duża przyjemność. Nie muszę, na przykład nie są to wyjazdy już takie egoistyczne, gdyż jak widać było, również angażuję to w swoją rodzinę, zarówno syna, żonę, jak i córkę. I to jest jakby dodatkowa satysfakcja z tego. Również z kolegami, z którymi się często straciłem kontakt 20 lat temu czy ileś, często ich wspominając, spotykając, no umawiamy się gdzieś i wchodzę taką drogą, o której kiedyś bym nie pomyślał, że mogę łatwą drogą wchodzić na przykład na Kościelec albo na Świnicę zimą. Natomiast ci koledzy, z którymi mam piękne wspomnienia, to wchodząc z nimi teraz, no ta satysfakcja jest również dla mnie bardzo duża. Bo robimy to z własnej takiej potrzeby, dla satysfakcji, a nie dlatego, żeby się jakoś pokazać, żeby nie wiem, zrobić jakiś wynik. Po prostu to nas cieszy.
Czy to jest tak, że osiągnął pan zakładane sobie cele i teraz tak jakby można było powiedzieć, odpuścił pan sobie i robi dla przyjemności większość rzeczy?
No myślę, że Spełniłem się w górach i dla mnie jest to wystarczająca satysfakcja. No, nie ukrywam, że również realizuję jakieś swoje ukryte jeszcze marzenia, wyjeżdżając może w niższe góry, robiąc drogi nie tak trudne, nie tak niebezpieczne, ale drogi na przykład ładne, jakiś filar Boniattiego czy filar Cassina na Mount McKinleyu, które są wciąż moimi marzeniami, ale wciąż w zasięgu moich możliwości, jako że mam mnóstwo młodszych kolegów, którzy są może sprawniejsi, lepiej się wspinają. No i jako ich partner wciąż mam szansę realizować również te cele, nawet trudniejsze, takie bardziej ambicjonalne, nie tylko przyjemnościowe.
Można też powiedzieć, że punkt ciężkości w pewnym sensie przeniósł się na estetykę.
Tak. No kiedyś, jak Krzysiu Wielicki pokazywał, no nie dbaliśmy o jakiś ubiór, byle co jedliśmy, byle w czym spaliśmy. No natomiast teraz są możliwości techniczne, że na każdej wyprawie możemy zrobić filmik, możemy zrobić dobre zdjęcia, no, nagrać jakąś fajną muzykę jako podkład. No i to jest chyba też ta większa estetyka, że można to ludziom pokazać i niekoniecznie przedstawiając się w roli jakiegoś herosa nieosiągalnego, który robi rzeczy nadzwyczajne, ale że właściwie przez to jakby pokazujemy ludziom, że również góry są dla każdego i niekoniecznie trzeba wchodzić na najwyższy szczyt świata czy na najtrudniejszy, żeby mieć z tego dużą satysfakcję.
Na koniec zapytam, bo Tatry pojawiły się w Pana prezentacji w charakterze poligonu doświadczalnego. Zastanawiam się, czy Pan ma podobnie jak część osób zajmujących się wysokogórską wspinaczką, że jednak mimo wszystko Tatry są takim specjalnym miejscem.
Tak, Tatry dla nas wszystkich były specjalnym miejscem. Czy to dla Krzysia Wielickiego, czy dla Leszka Cichego, czy dla Jurka Kukuczki, Wojtka Kurtyki, no wszyscy tam zaczynaliśmy. Ja mam to szczęście, że wciąż mnie to bawi. I na przykład z Tatr wróciłem właściwie dzień temu i wchodziliśmy na przykład na Kościelec najpierw drogą po zachodniej stronie, kuluarami śnieżnymi, później wchodziliśmy w pięknej pogodzie na szczyt. Także te Tatry wciąż nas bawią i ja wtedy, kiedy mam tylko odrobinę czasu, to wyjeżdżam w te nasze Tatry. Może one są teraz bardzo zatłoczone, bardziej niż kiedyś, więc niekoniecznie tylko Tatry, natomiast wtedy, kiedy mogę, to również wyjeżdżam w te nasze góry, piękne Tatry, zarówno latem, jak i zimą. No i tam również znajduję dużą satysfakcję i myślę, że jeszcze to będzie długo trwało.
Czy może się Pan podzielić jakimś ulubionym miejscem w Tatrach, do którego najchętniej Pan wraca?
No, ulubione miejsce, no, kiedyś jeździłem zawsze do Morskiego Oka, tam były najtrudniejsze drogi. Natomiast będąc 2 dni temu spotkaliśmy kolegę, jak się okazało dobrego narciarza, Kaczmarczyka, który zaprosił nas do siebie na stoki Gubałówki, na tak zwaną Łosiówkę. No i tam oprócz tego, że miał korty tenisowe, na których żeśmy rozgrywali, to ma roje pszczół, ma świetną chatę stuletnią. No i tam spędziliśmy 2 dni w bardzo, bardzo takiej przyjaznej atmosferze, w pięknej pogodzie, w ładnym otoczeniu. Także to również mi sprawiło olbrzymią satysfakcję i jestem tam zaproszony ponownie, więc teraz już pojadę rodzinnie i na pewno będziemy mieli wszyscy z tego piękne wspomnienia.
To jest rzadki moment, kiedy Gubałówka i stoki Gubałówki pojawiają się w pozytywnym.
No właśnie, ale akurat jeżeli się jest w ciągu tygodnia, to tam ludzi nie ma. Jeżeli się jest jeszcze wyżej u kogoś, tak jak my byliśmy w tej chacie na Łosiówce, to tam w ogóle nikogo nie było. Jeździliśmy kładami, graliśmy w tenisa, słuchaliśmy z otwartymi ustami opowiadań o tych pszczołach, które ten pan nam właśnie serwował. Piliśmy wino, jedliśmy szaszłyki, także fajnie spędzaliśmy czas.
Dziękuję bardzo i życzę nieustającej przyjemności z korzystania.
Dziękuję. Pozdrawiam.
Dziękuję.